Dziękuję. Dziękuję bardzo. Panie Marszałku, panie i panowie posłanki i posłowie. Jestem tu...
Szanowni Państwo, dla, przepraszam, panie premierze, dla wyjaśnienia.
Tak, proszę uprzejmie.
Artykuł sto osiemdziesiąt sześć, korzystaliście z niego państwo wielokrotnie. Jak macie wątpliwości, polecam stenogram z dwudziestego pierwszego listopada, z pierwszego posiedzenia Sejmu. We wnioskach formalnych, w tej części formalnej głos zabierali minister do spraw Unii Europejskiej Szymon Szynkowski vel Sęk, sekretarz stanu w Ministerstwie Spraw Zagranicznych Paweł Jabłoński, minister członek Rady Ministrów Michał Wójcik, minister członek Rady Ministrów Łukasz Schreiber. Nie przeszkadzało to państwu wtedy, teraz też z całą pewnością nie będzie przeszkadzać, że członkowie rządu głos zabierają. Bardzo proszę, panie premierze, a państwa proszę o wysłuchanie w spokoju wystąpienia pana premiera. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie marszałku, panie i panowie posłanki i posłowie. To jest chyba bardzo ważna chwila tu w parlamencie, aby powiedzieć kilka słów prawdy na temat znaczenia wyborów piętnastego października. Te oklaski, za które bardzo dziękuję, to są oklaski skierowane do milionów Polek i Polaków, którzy podjęli piętnastego października rok temu decyzję o historycznym znaczeniu. Żadne zaklęcia mówców politycznych, żadne orędzia, żadne partyjne deklaracje nie zmienią tego fundamentalnego faktu. To Polki i Polacy piętnastego października w wielkim narodowym zrywie, który na szczęście polega dzisiaj na demokratycznych wyborach, odsunęli złą władzę, uwolnili Polskę od kłamstwa, od korupcji, nieudolności. Mają rację ci, którzy przywołują w takich chwilach jak ta rocznica, te najpiękniejsze chwile w naszej historii, te, które były udziałem kilku pokoleń Polaków. Tak jest rzeczywiście z pokoleniem tej pierwszej Solidarności. I rzeczywiście jako człowiek, który, jako młody człowiek, który miał to szczęście być w stoczni w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym, mogę potwierdzić, rok temu, piętnastego października, zdarzyło się coś równie ważnego, równie świętego. Naród się zjednoczył, naród powiedział dosyć zła i odsunął złą władzę.
Ludzie i ich głosy są bez porównania ważniejsze od politycznych deklaracji urzędników państwowych i partyjnych funkcjonariuszy. W zeszłym roku nie tylko głos wyborców piętnastego października doprowadził do tej fundamentalnej zmiany i odsunął was od władzy. Z powodów, o których za chwilę muszę głośno powiedzieć. Ale przed tymi wyborami setki tysięcy Polek i Polaków wyszło na ulicę. Zarówno wtedy, kiedy gwałciliście prawa kobiet i prawa obywatelskie. Wydawało się wówczas bardzo wielu z was, że te protesty są bezradne, bezsilne, że nie przyniosą skutku, ale ten gniew narastał. czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pół miliona ludzi wyszło na ulicę Warszawy, żeby powiedzieć głośno i wyraźnie: dosyć, dosyć skorumpowanej władzy, dosyć nieudolności, złej woli tych, którzy Polskę swoją niekompetencją i złą wolą gnębili przez osiem lat. I kilka tygodni później milion ludzi wyszło na ulicę Warszawy. I to było to wielkie preludium przed wyborami piętnastego października. Dlaczego wszyscy świętujemy tę rocznicę? Nawet pan prezydent postanowił wygłosić orędzie, w końcu chyba w ten sposób podkreślając wagę tego, co stało się rok temu. Ale ponieważ pan prezydent nie wpadł na pomysł, aby przypomnieć, jaka jest istota tej zmiany. Otóż piętnastego października Polacy powiedzieli jednoznacznie, jednoznacznie, że mają dosyć rządów partii, która także pana prezydenta usadowiła tam w Pałacu Prezydenckim. Chcę bardzo... Mamy piętnastego października,
Bardzo państwa proszę o spokój. Bardzo państwa proszę o spokój, a jeżeli chcecie krzyczeć, możecie opuścić Izbę.
piętnastego października Polacy poprosili was, abyście przestali rządzić, żebyście odeszli.
Co teraz robicie? Nie chcecie uczestniczyć w jej obradach? Bardzo proszę. Pani poseł Chorosińska, zwracam pani uwagę, że zakłóca pani obrady Sejmu.
Więc jeśli dzisiaj także symbolicznie w rocznicę tego wielkiego wydarzenia odchodzicie, to Polacy z całą pewnością przyjmą także tę manifestację z satysfakcją. Chcieli, żebyście odeszli, a więc odejdźcie i nie przeszkadzajcie.
Pani poseł Paluch, zwracam pani uwagę, że zakłóca pani prowadzenie obrad Sejmu.
Słowo klucz piętnastego października rok temu i dzisiaj to bezpieczeństwo. Przed chwilą z tej mównicy padły słowa nieprawdziwe. Ja mógłbym, wiecie, wyzłośliwiać się nad tym orędziem prezydenckim. Mógłbym powiedzieć i rozwinąć tą, tę dość oczywistą sytuację. Pan prezydent Duda,
Żadnego artykułu, tamten punkt, panie pośle, tamten punkt został...
pan prezydent Duda zaczął jako prezydent PiSu, niestety nie polskiego narodu, i dzisiaj kończy tę swoją misję, znów pokazując bardzo wyraźnie, że był prezydentem jednej partii politycznej, a nie narodu polskiego.
Panie pośle, tamten punkt został zamknięty.
Mógł w ciszy i z szacunkiem uczcić rocznicę wyborów, które zarówno jemu, jako prezydentowi PiSu, jak i partii, która go wyznaczyła do tej roli, które pokazały bardzo wyraźnie, co Polacy myśleli o ośmiu latach rządów PiSu i o dwóch kadencjach pana prezydenta Dudy. Ale z tej mównicy chciałbym przejść do pewnych konkretów. Dlaczego piętnastego października Polacy powiedzieli nie tym, którzy przed chwilą wyszli z sali sejmowej? No bo dla nich